Witam was wszystkich bardzo serdecznie w WIW News, ja nazywam się Seth Donner. Wrestlingowe newsy nigdy nie śpią, więc przejdźmy od razu do rzeczy, a zaczniemy dzisiaj od nowego, gigantycznego show od W W E. Czy Ricochet odejdzie niedługo z federacji Vince'a McMahona? Czy podczas Royal Rumble dwa tysiące dwudziestego pierwszego zobaczymy fanów na arenie? Kolejna walka Randy'ego Ortona i Triple H'a prawdopodobnie planowana przez federację i WrestleMania dwadzieścia cztery wraca na W W E Network. Nowe gigantyczne show od W W E. Jak zapewne każdy z was wie, jakiś czas temu po internecie rozeszła się wiadomość, że W W E planuje kolejne wielkie gale poza Stanami Zjednoczonymi. Mówimy kolejne, ponieważ cały czas pamiętamy o umowie pomiędzy Arabią Saudyjską a W W E i nie wiadomo, jak to dalej będzie, ponieważ mieli oni w roku produkować dwie gale, ale dzisiaj o kompletnie czymś innym, ponieważ mówimy o Indiach. Tak, panie i panowie, ponieważ W W E oficjalnie zapowiedziało galę o nazwie Superstar Spectacle. Tak więc można śmiało powiedzieć, że całe to show będzie skierowane w fanów z Indii i nawet patrząc na wideo promocyjne, to mamy tam Bollywood Brothers czy Jindera Mahala jako główne atrakcje tego show. Oczywiście kilka lat temu W W E dało swój główny tytuł Jinderowi Mahalowi tylko i wyłącznie po to, aby podpromować swój produkt właśnie w Indiach. Czy to się udało? Mm, powiedzmy tak, ponieważ W W E zarejestrowało gigantyczny przyrost popularności właśnie na terenie tego kraju. Patrząc na to, że ten kraj ma prawie miliard czterysta milionów osób, no to skierowanie tam jednego wielkiego show jest moneymakerem. Dzisiaj więc oficjalnie pojawiły się informacje na temat produkcji tego show i czy kogoś zdziwi, że gala nie będzie wcale nagrywana na terenie Indii? Sportskeeda informuje, że W W E Superstar Spectacle będzie nagrywane w Thunderdome, który obecnie znajduje się w Tropicana Field. Tak, jest to ta sama arena i ten sam wygląd, który obecnie widzimy podczas gal Pay-Per-View Raw czy SmackDown. Na początku mówiło się, że Performance Center ma być przerobione właśnie pod tą galę, jednak ostatecznie W W E z jakiegoś powodu z tego zrezygnowało. Gala ma zostać nagrana już w najbliższym czasie, ponieważ jej emisja zaplanowana jest na dwudziestego szóstego stycznia, które jest Indians Republic Day. Teraz tylko pytanie powstaje jedno, kto tak naprawdę będzie główną otoczką tego show, ponieważ Jinder Mahal jest kontuzjowany. Oczywiście w W W E jest kilka gwiazd, które są mocno powiązane z tym krajem, aczkolwiek nie są oni na tyle popularni, aby być, powiedzmy, okładką. Chyba że W W E najzwyczajniej w świecie postanowi ściągnąć jakieś osoby z innych krajów, bądź właśnie z innych federacji, bądź ze sceny indie, tylko po to, aby właśnie wypełnić całe to show. Szczerze powiedziawszy, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, ponieważ jeśli wierzyć obecnym informacjom, to to Superstar Spectacle nie będzie jedynym show, które W będzie, powiedzmy, kierowało konkretnie w jakiś kraj. Mamy teraz galę organizowane w Arabii Saudyjskiej, teraz będzie W W E Superstar Spectacle i będzie to prawdopodobnie coroczny show w Indiach i kto wie, co szkodzi W W E zrobić kolejne takie show. Jeśli nie będą powracać takie osoby jak Undertaker czy Goldberg po raz kolejny, to jest to kolejny show, które osobiście chętnie obejrzę. Tylko błagam, nie piszcie w komentarzach, że chcecie takiego show w naszym kraju. To się nigdy nie wydarzy.
Czy Ricochet odejdzie niedługo z W W E? Wygląda na to, że federacja W W E za jakiś czas będzie miała problemy z osobami, które nie będą chciały podpisać nowego kontraktu. Jedną z tych osób prawdopodobnie jest wspomniany wcześniej Ricochet. Ostatni jego kontrakt był podpisany w dwa tysiące osiemnastym roku i zawierał klauzurę występów na trzy następne lata. To oznacza, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest jego ostatnim w federacji. Aczkolwiek podpisany kontrakt był dość wcześnie w tamtym roku, więc i można spodziewać się jego końca kontraktu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Tak więc pytanie brzmi, czy podpisał on już nowy kontrakt, ponieważ taką propozycję już W W E mu złożyło. Podczas ostatniego Wrestling Observer Live Bryan Alvarez powiedział, że nie słyszał żadnych informacji na temat tego, że Ricochet podpisał nowy kontrakt z federacją. Patrząc na to, jak W W E wykorzystuje go obecnie na Raw, czy można się dziwić? Ma on obecnie problem z Mustafą Alim czy z Retribution, jednak na przykład nie było go nawet na ostatnim Raw. Jest on gwiazdą wielkiego formatu, ma ogromną rzeszę fanów i w N X T był naprawdę świetnie odbierany. Jednak od momentu pojawienia się w głównym rosterze, tak samo jak i większość gwiazd N X T, zaliczył gigantyczny spadek, jeśli chodzi o hierarchię. Prawda jest też taka, że Ricochet nie jest jedną z tych osób, które może liczyć na gigantyczny push. On po prostu nie jest osobą, która w oczach zarządu wygląda dobrze na powiedzmy do stawania obok takiego Drew McIntyre'a. Walki o W W E Championship? Proszę bardzo, ale nigdy nie będzie on na tej najwyższej pozycji. Zadacie więc pytanie, gdzie mógłby być na tej dość wysokiej pozycji? I odpowiedzią jest nic innego jak All Elite Wrestling. Obecnie żadna z osób, która jest w W W E i jest rozpoznawalna, ma sporo fanów, nie musi podpisywać kontraktu z World Wrestling Entertainment. Mamy świetne zastępstwo w postaci All Elite Wrestling i oczywiście nie podpiszą oni wszystkich byłych zawodników W W E, ale taki Ricochet na sto procent dostanie kontrakt już następnego dnia po zwolnieniu. Jest on niezwykle utalentowany i jest po prostu to grzech, że W W E w żaden sposób go nie wykorzystuje, a wiemy jedno, że All Elite Wrestling dobrze by go wykorzystało. I zanim tutaj ktoś napisze komentarze typu All Elite, jestem fanboyem W W E, więc shut up. Czy podczas Royal Rumble dwa tysiące dwudziestego pierwszego zobaczymy fanów na arenie? Tak więc zbliżamy się do pierwszego pay-per-view w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku od W W E, czyli wielkie, wyczekiwane Royal Rumble. Jedną z największych magii tego show jest oczywiście reakcja publiczności na to, kto obecnie wchodzi, czy ktoś debiutuje i tak dalej, i tak dalej. Każdy, kto ogląda wrestling więcej niż tydzień, wie, na czym polega magia Royal Rumble, nie muszę chyba tego tłumaczyć. Tak więc przez ostatnie miesiące pod wielkim znakiem zapytania stała kwestia fanów obecnych na arenie podczas właśnie Royal Rumble i teraz możemy chyba powiedzieć wprost, że nie, tych fanów na arenie nie zobaczymy. WrestleVotes na swoim Twitterze napisali, co sądzą o tej całej sytuacji, mając na uwadze to, co słyszeli na zapleczu W W E.
Zacznijmy od tego, że obecnie W W E znajduje się w Tropicana Field, tam gdzie obecnie stoi Thunderdome i jest to gigantyczny obiekt. Jeśli chcieliby dać tam fanów, musieliby powiedzmy z głównej płyty usunąć Thunderdome. Trzeba sobie wyobrazić, jaką ilość osób i ogólnie przez jaki stres trzeba przejść, aby przygotować taką arenę pod fanów. I z drugiej strony, ile fanów by mogli oni wpuścić na taką arenę? piętnaście procent? Koszt przeniesienia Thunderdomu na jedną noc plus trzeba go z powrotem postawić przed Monday Night Raw po prostu się nie opłaca. Tak, zabiera to gigantyczną magię Royal Rumble, ale szczerze żyjemy w takich czasach, że każdy chyba powinien być na to gotowy. Jest to przykra prawda, ale niestety tak to już jest. Tak więc trzeba się przygotować, że Royal Rumble prawdopodobnie zobaczymy Thunderdome, ponieważ nie skreślajmy jeszcze W W E, są to tylko informacje od pewnych źródeł. Jednak ja powiem, że z drugiej strony powinniśmy się cieszyć, że nie zobaczymy Royal Rumble, na przykład w takim Performance Center. Czy W W E planuje kolejną walkę Randy Orton kontra Triple H? Tak więc jeśli ktoś oglądał ostatnie Raw, to powiem od razu, że współczuję, ale w main evencie tej gali zobaczyliśmy walkę, a raczej bójkę pomiędzy Randy Ortonem a Triple H'em. Żadnego wyniku nie dostaliśmy, ponieważ pojawiła się Alexa Bliss i jako mag na piętnastym poziomie rzuciła fireballem w twarz Randy'ego Ortona. Jednak sytuacja pomiędzy nim a Triple H'em nie została w żaden sposób zamknięta. W W E na swojej stronie opublikowało ankietę, gdzie spytali fanów, czy chcieliby zobaczyć walkę Randy Orton kontra Triple H. I moje, słuchajcie, pytanie brzmi, kto, kto głosuje na tej stronie, ponieważ prawie osiemdziesiąt procent głosujących powiedziało, że tak, chcą zobaczyć tę walkę. I teraz moje pytanie do was, czy naprawdę ktoś w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku chce oglądać kolejną walkę Triple H'a z Randy Ortonem? To, co zrobili na Raw, było zrozumiałe. Musieli szybko zastąpić Drew McIntyre'a i musieli wymyśleć kogoś i pod ręką był Triple H, więc czemu nie? Ale czy chcemy kolejny program pomiędzy Randy Ortonem a Triple H'em? Za każdym razem, kiedy o tym myślę, przypominam sobie main event WrestleMania dwadzieścia pięć i to mi wystarcza, aby odpowiedzieć bardzo szybko, że nope, nie chcę tej walki. Z drugiej też strony jest to tylko ankieta, ale w historii znamy momenty, gdzie W W E wykorzystało tę ankietę, aby się rozeznać, czy ludzie chcą, czy nie chcą czegoś. W tym przypadku na nasze nieszczęście osiemdziesiąt procent osób zagłosowało na tak, więc well... WrestleMania dwadzieścia cztery wraca na W W E Network. Taka dość szybka informacja na koniec, ponieważ w ostatnim WIW News mówiłem, że na W W E Network nie można już obejrzeć największej edycji gali z numerkiem dwadzieścia cztery. Wszystko było spowodowane prawami autorskimi do piosenki, przy której wchodził Floyd Mayweather do swojej walki z Big Showem. Teraz już możemy potwierdzić, że WrestleMania wróciła w całości, chociaż z jakiegoś powodu na przykład mi odpala się dosłownie w stu czterdziestu czterech p, ale jeśli ktoś by chciał obejrzeć takie starcie jak na przykład Shawn Michaels kontra Ric Flair w ostatniej walce Rica Flaira w W W E, czy main event o World Heavyweight Championship pomiędzy Edge'em a Undertakerem, to zapraszam na W W E Network.
Tak więc, panie i panowie, to by było na tyle z dzisiejszego WIW News. A wy obejrzycie najnowszą galę od W W E, mianowicie Superstar Spectacle. No i czy wy chcielibyście zobaczyć kolejne starcie Triple H kontra Randy Orton? Dajcie nam znać oczywiście w komentarzach. Zapraszam was też na nasz Instagram, gdzie znajdziecie ogromną ilość najświeższych informacji, świeżych ciekawostek, faktów i oczywiście wyników gal wrestlingowych. Linka do niego znajdziecie oczywiście w opisie. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling. Dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.